No cześć, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć Roblox i dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam nową, mega fajną metodę na to, jak w nowym Backrooms Evencie, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, tak, dostaliśmy nowy <laughs> Backrooms Event, w którym możemy sobie zdobyć nowe pety i nowego huge peta. Ogólnie łażąc po backroomsach, tak w skrócie to wytłumaczę, łażąc po backroomsach mamy szansę na znalezienie po prostu jaj z razy pięć, razy pięćdziesiąt, razy siedemdziesiąt pięć i chyba razy sto, e, większą szansą na huge peta. Nie wiem, jak jest maksymalna ilość, czy razy dziewięćdziesiąt dziewięć, czy razy coś, e, ale po prostu można znaleźć o tyle lepsze jajka, w których jest właśnie tyle zwiększona szansa na nowego huge'a, który zresztą zaraz wam pokażę, jak wygląda. A nowy huge prezentuje się dokładnie w ten sposób. Istnieje już ich jedenaście tysięcy w pierwszym dniu, więc naprawdę całkiem dużo, co znaczy, że prawdopodobnie szansa na niego nie jest aż taka mała i możecie ją zdobyć nawet będąc graczem free to play. Zresztą nagram dodatkowy odcinek z szansami na tego właśnie huge peta. Mniej więcej postaram się z każdego jajka, ale to się jeszcze zobaczy. Więc jeżeli nie chcecie przegapić tego odcinka, prawdopodobnie wleci on za niedługo, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę i suba z dzwonem, żeby was ten odcinek nie ominął. Ale dobrze, przejdźmy już po prostu do mega fajnej taktyki, dzięki której możecie te jajka znajdować sobie znacznie, ale to znacznie szybciej. Bo jest to sposób na to, że możecie użyć po prostu deski właśnie w tych backroomsach i sobie latać przez te backroomsy. Więc jak to zrobić, się pewnie zastanawiacie. A więc musicie po prostu wyczuć idealny moment. Prawdopodobnie na początku nie będzie wam wychodzić, ale już wam powiem mniej więcej, jak to zrobić. Więc po prostu jak wejdziecie, musicie nacisnąć w dobrym momencie, teraz mi się nie udało, mniej więcej, mniej więcej gdy jest ten ekran ładowania, mniej więcej w tym momencie, gdy wchodzicie, czekacie sobie i mniej więcej teraz naciskacie Q. Niestety mi się nie udało, więc po prostu spróbuję jeszcze kilka razy, aż w końcu mi się uda. Q. No niestety nie, teraz zaś za wcześnie, więc musicie naprawdę wyczuć to idealnie. Eee, gdy będziecie teraz może? No dalej znowu nie, no i oczywiście jak zawsze, gdy chcę nagrać odcinek, to mi nie wyjdzie. No ale to nie jest taka metoda, gdzie się da nauczyć dokładnie. Q. O, i teraz mi się udało i proszę bardzo, widzicie, teraz mi się udało. No musicie po prostu próbować mniej więcej w czasie, gdy się ładuje, gdy się załadowuje ten pet cały, jest na ekranie, to mniej więcej gdzieś w tym momencie musicie nacisnąć deskę. E, no musicie po prostu to wyczuć idealnie. No i teraz co widzicie, mam deskę i mogę sobie latać po backroomsach. E, mogę sobie szukać, o, mogę sobie szukać różnych jaj, mogę sobie tutaj latać, pokażę wam mniej więcej, jak wygląda w ogóle ten update. Plus deski jest taki, że jak macie na przykład taki, oj, co ja zrobiłem, taki pokój, to możecie po prostu przejechać, bo te nie zrobię wam żadnego damage'a, gdy jesteście na desce. Tutaj mamy na przykład jakieś inne te, a sobie petów nie założyłem. Nice, nice. No i możemy w taki oto dużo szybszy sposób szukać sobie po prostu e, nowych jaj, szukać sobie jaj razy pięćdziesiąt, razy siedemdziesiąt pięć, razy ileś. E, dla tych, co nie wiedzą, mniej więcej najlepsze jajka e, znajdują się za drzwiami, za drzwiami, do których potrzebujecie klucza. Klucza zdobywacie, klucze zdobywacie ogólnie przez farmienie e, i jest szansa, że po prostu raz za czas wam wyleci właśnie tutaj na tym e, świecie farmienie. Tak, tak, żebyście nie myśleli, że farmienie po prostu na ostatniej krainie. Nie. Musicie farmić tutaj, z tego co mi wiadomo, chyba że nie wiem. E, więc ten klucz, zresztą pokażę jak wygląda, każdy dostał na początku, tutaj możecie sobie odebrać pierwszy, przynajmniej ja mogłem e, wczoraj odebrać sobie jeden właśnie taki backrooms key, ale już ich zdobyłem trochę, dokładnie już mam ich trzydzieści, niestety jest on untradable, prawdopodobnie trochę bym e, wytradował, no ale po prostu latacie se e, z deską i szukacie takich pokoi. E, jest szansa, że będzie w nim jajko, albo jest szansa, że będzie w nim po prostu e, jakieś inne rzeczy. Na przykład raz znalazłem jakieś skrzynki, co mi dały, no w sumie beznadziejny loot, ale, ale zawsze coś. Albo jest szansa na przykład jakieś e, zasadzone gemy znajdziecie i zdobędziecie sobie dodatkowe gemy z tego. E, więc jest tu chyba kilka rodzajów właśnie tych kluczy, e, tych drzwi, tych pokoi, pomieszczeń za drzwiami z kluczem, ale jeszcze wszystkich po prostu nie poznałem, więc po prostu latacie tak z deską, no i pomimo tego, że ja mam deskę, to i tak nie mogę nic znaleźć, bo nie umiem szukać, no ale cóż, może wam się uda. E, więc myślę, że całkiem fajna metoda i możecie dać znać, e, co o niej po prostu sądzicie i czy się przydała. No. A jeszcze jedna wiadomość, jeżeli zginiecie na desce, e, to nie musicie się mniej więcej martwić, ale no trochę będzie gorzej. Na przykład patrzcie, wejdę sobie w takiego e, i to się stało. Teraz widzę, że się stało w ogóle inaczej niż, e, niż, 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 niż ostatnio. O, właśnie to się stało ostatnio, że jeździłem sobie w taki sposób. I no. A, jest jeszcze pewien trik, kurde, mogłem to jeszcze pokazać. Teraz już nie pokażę. Nie wiem, czy on dalej działa, ale na live go zrobiliśmy. E, że jak na przykład wsze-, wszedłem do takie, o, widzicie? Mogę sobie zobaczyć backroomsy od, e, od góry po prostu, jak wejdziecie na jakieś większe coś. E, to działa właśnie tylko, no jak wejdziecie na jajko, no to nie działa, z deską ma to większą szansę na działanie, bo jesteście wyżej. Ale możecie sobie w taki sposób zobaczyć yy, pomieszczenia, więc jeżeli powiem tak, jeśli ktoś wie, czy pomieszczenia z jajkiem wyglądają jakoś inaczej, to będę wdzięczny, jeżeli mi powiecie. Jak próbowałem szukać, to jakoś, w sensie te pomieszczenia z tym kluczem. Jak próbowałem szukać, to jakoś mi się nie, nie zwróciłem uwagi, żeby coś było innego, ale tak możecie sobie jeszcze poglądać backroomsy i mniej więcej widzieć, gdzie, gdzie pójść jeszcze, więc tak to się prezentuje. Całkiem fajny trik według mnie. Okej, więc to już na tyle w tym odcinku, taki krótki odcinek informacyjny na temat, jak możecie sobie po prostu aktywować deskę w Backroomsach. A jeżeli chodzi o konkurs dzisiejszego odcinka, to będzie on, słuchajcie, dokładnie na nowego, najlepszego peta chyba, bo jest to chyba najlepszy pet póki co, Rainbow, e, właśnie z tego jajka lepszego, co możecie znaleźć e, za tymi drzwiami, więc jeżeli chcecie wygrać takiego jednego Rainbow Ender Hades, póki co chyba najlepszego peta w tej grze, no to nie wiem, napiszcie hasło Hades, jako że to jest Ender Hades i wasz nick po prostu obok e, z Robloxa, więc po prostu hasło Hades, wasz nick i oczywiście musi być łapka i sub obowiązkowo. A jeżeli chodzi o zwycięzcę konkursu z poprzedniego odcinka na pięćdziesiąt piniat, teraz wyświetla wam się na ekranie. E, Ja już ci w ogólnie to te piniaty wysłałem, e, tylko po prostu powiem tak. Nagrywałem poprzedni odcinek, chciałem wrzucić jeszcze jeden odcinek, tam wysłałem te rzeczy z konkursu, ale w końcu go nie wrzuciłem, bo... Bo nie, miał to być odcinek z leaksów, po czym zobaczyłem u kogoś jakiś inny odcinek z leaksów i uznałem, że na moim nie, nie, nie miałem po prostu, za mało przecieków znalazłem, no i cóż, no i się, no i, no i w końcu nie wrzuciłem, więc jak coś, to już tą nagrodę masz wysłaną, więc zobacz mailboxa. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, możecie wbić na mojego Discorda, grupę Roblox i ogólnie wszystkie linki macie w opisie, więc zapraszam także na live'y, e, mniej więcej o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej są w weekend i czasami w dni tygodnia, więc dzięki, trzymaj się, papa, cześć, siema.